Siemka wszystkim, wiem, że to jest niecodzienny widok, bo zawsze się witam z wami w Minecrafcie, ale chciałbym wam coś pokazać niestety dla mnie e, niefajnego. Wpisujemy sobie adres Dragona, ja się z, z serwerem łączę, no i niestety widzimy to, co widzimy. Spawn Dragona został zniszczony, nie wiem, jak to się stało, jeszcze nawet nie zdążyłem porozmawiać na ten temat z Kolorkiem, ponieważ nie odbiera. Ostatnio Kolorek przenosił sektory na, sami widzicie, na, jeden, na jedynkę, dwójkę i czwórkę. Z szesnastu sektorów zrobiły się cztery sektory. Nie wiem, może, może to jest wina O V H, bo tak też może być, że ich firewall nie zablokował portów. No i niestety, słuchajcie, no sami widzicie, jak to wygląda. Ech, Dragon został zniszczony, cały spawn został zniszczony tak naprawdę, więc nawet nie ma co tutaj odbudowywać, bo no po prostu to nie ma sensu. Ja jestem w kompletnym szoku naprawdę, że takie coś się stało, bo dawno, dawno, dawno już nie było takiego griefu na serwerze. W ogóle, no kurde, no może półtora roku temu ktoś wbił na konto admina, powiedzmy, nie? Że była taka sytuacja drobna, ale nigdy się nie zdarzyło, że przykładowo ktoś yy, tak rozwalił spawna, jakaś osoba. No i naprawdę, no wyszło, wyszło mega słabo, no i niestety nie wiem, nie wiem, co teraz będziemy robili, chyba prawdopodobnie będziemy musieli zrobić nową edycję. Wiem, że już część z was czekała na nową edycję, także no na szczęście, na szczęście nie zgriefowali tego nam spawna w momencie, jak edycja dobrze trwała, bo już edycja tak naprawdę się kończyła. Także na szczęście dopiero teraz zgriefowali Dragona. Po nagrywaniu tego filmiku od razu przechodzę do, do, do Kolorka, od razu do niego dzwonię, może odbierze tym razem i, i po prostu możliwe, że się dowiem, jak zgriefowali Dragona. No ale myślę, że to jest wina O V H, zdecydowanie to jest wina O V H, ponieważ Kolorek to zawsze, za, zawsze zabezpiecza te porty, żeby nie można było wejść bezpośrednio na serwer, także no wyszła mega, sła-, mega słaba sprawa ze spawnem, został zgriefowany, tak jak sami widzicie. No ja podejrzewam, że, że to jest atak jakiejś albo ekipy hakerskiej, albo to jest atak jakiegoś innego serwera, także no, no niestety, serwer jest zniszczony i no tyle. Chciałem was tylko i wyłącznie o tym poinformować, bo no niestety no nic innego na tą chwilę nie mogę zrobić, bo nawet żadne odbudowywanie to nic kompletnie nie da, bo no to po prostu byłaby tak naprawdę praca syzyfowa. Zobaczcie, ile tego jest do odbudowy i no nie ma sensu po prostu odbudowywać czegoś takiego. No także nie wiem, napiszcie w komentarzach, co, co powinniśmy robić teraz z Dragonem. E, nie wiem, zostawcie łapkę, suba, jeśli jesteście nowi i dziękuję za oglądanie do końca. Hejo wszystkim. A, oczywiście żartowałem, kurde blacha, gościu, nabrałeś się. Nie wiem, czy jak, nie wiem, jak wiele osób z was się nabrało, ale słuchajcie, no to był troll. Wkrótce na moim kanale pojawi się nowy odcinek właśnie z rozwalania spawna, także dzięki za oglądanie i hejo, yo! Trz!